3 sierpnia po raz kolejny dzieci z położonego na Ukrainie Jaworowa spędziły wakacje na terenie powiatu gdańskiego. Uczniowie większość czasu spędzili aktywnie na terenie gminy Kolbudy, a dzięki współpracy z powiatem gdańskim odwiedzili również starostwo i faktorię w Pruszczu Gdańskim.
Starostwo powiatowe także próbuje pomóc gminie w zapełnieniu czasu tym dzieciom, po to, żeby wywiozły stąd jak najwięcej wrażeń. Dzieci zwiedzają faktorię, potem jadą do innych pięknych miejsc i na terenie powiatu, i na terenie Trójmiasta.
Większość z nich to dzieci Polaków mieszkających u naszych wschodnich sąsiadów, w przeszłości zesłanych na tamte tereny. Na co dzień uczęszczają do polskiej szkoły i posługują się ojczystym językiem. Przedział wiekowy grupy to 8 do 16 lat.
Dzieci bawią się super, są bardzo zadowoleni. Ci, którzy byli w ubiegłym roku, nie mogli się akurat doczekać, przyjechać się tutaj ponownie. Ci, którzy są po raz pierwszy, też zadowoleni, bo to jest coś nowego dla nas, nowe doświadczenia. Akurat pływanie na żaglówkach, na kajakach, na deskach, a więc wypoczęci, uśmiechnięci, z dobrymi wspomnieniami wracamy akurat do domu.
Uczniowie mieli okazję zwiedzić na faktorii m.in. chatę wodza, obejrzeć ciekawe filmy o szlaku bursztynowym, wyprawach Rzymian, zapoznać się z eksponatami, jak również podziwiać żywe zwierzęta.
Jesteśmy bardzo zachwyceni tym, co tutaj widzimy i gdzie przeżywamy. Byliśmy na jeziorze, kataliśmy się całą grupą na sosance, na ankorach, na kajakach. Było nam bardzo miło i tak jak jesteśmy po raz pierwszy, bardzo nam się to podoba.
Dzięki inicjatywie wójta gminy Kolbudy uczniowie z Ukrainy mieli niepowtarzalną okazję odwiedzić ojczysty kraj. Po zadowoleniach wymalowanych na twarzach możemy wywnioskować, że było warto i z chęcią przyjechałyby za rok. Polecamy również zobaczyć zeszłoroczna wizyta dzieci z Ukrainy oraz jacht Korsarz w Błotniku. Oglądaj nas na Facebooku i na www.polnocna.TV i nie zapomnij subskrybować kanału.